Siemaneczko mordeczki, z tej strony Kefix. No i witam was w drugim odcinku od Zera do Gangstera. I ogólnie drugim odcinku na kanale. No. Tutaj sobie ranek jest, więc sobie je tutaj nasza postać, czyli Tony Hills. Tutaj on już zjadł. Sobie. Nie wiem. Oho, ej, coś tam trąbi, widzowie. Idziemy zobaczyć, co to. Ej, ej, ej! Widzowie, pamiętacie go? To był ten, co wczoraj. Nie, jeszcze taty nie ma w domu, co ja mam zrobić? Kurde, jakiś nóż kuchenny czy co? Teraz schowam się najlepiej gdzieś tu. Teraz schowałem się, widzowie, za domem, ale pamiętacie, jeśli nie oglądaliście tamtego wcześniejszego odcinka, to zobaczcie, dwa razy prawie w nas wjechał, jakby nas śledził. I dzisiaj tak samo. Dobra, widzowie, ale dzisiaj to już nie o tym, no nie wiem, pojechał chyba sobie. Dzisiaj nie o tym, dzisiaj, widzowie, szukamy pracy, tak? Bo nam potrzebne są pieniądze. No. Widzowie, tutaj Tony idzie sobie odpocząć na chwilę, więc widzimy sobie się, jak odpocznie. Halo, dzień dobry, kto mówi?
Halo, dzień dobry, z tej strony Ryan, od prawa jazdy tutaj, z panem się na termin chciałem umówić.
A, to pan.
Więc tak, termin jest za 2 miesiące, to jest 14 sierpnia o godzinie 12.
No, no. No, no.
No i ten, no i koszt to będzie 3000 dolarów.
O kurde, no to proszę pana, ja muszę tu pozarabiać i kiedy to jest? Za miesiąc?
To jest 14 sierpień za 2 miesiące, no bo następny termin to już by był w grudniu.
Ta, no dobra, proszę pana, to ja się postaram wyrobić z tymi pieniędzmi.
Dobrze, w takim razie do widzenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia, do widzenia. Kurde, widzowie, dzwonił ten typ od prawo jazdy, 3000. Ale dzisiaj Tony wpadł na pomysł i ja, żeby, kurde, no, zrobić jakąś pracę, nie? I ja myślałem nad Glovo. Więc tutaj w telefonie jest taka aplikacja Glovo. No to później może sobie zrobimy, albo teraz zobaczymy jeszcze, ale no... Dobra. Dobra, widzowie, sobie tutaj klikamy, żeby to rozpocząć. O, okej, na tą willę. Z Burger Shota, dobra. Widzowie, ja wam w ogóle nie pokazałem, co pan Tony tutaj ma za pojazd swój. Taki piękny rowerek. No i tutaj już mam zaznaczone burgera, shota, więc lecimy szybko, nie?
O, widzowie. Piszcie, czego byście chcieli w tym życiu gangstera, bo na razie to jest tak na spokojnie, nie? Wszystko na razie na spokojnie, można wszystkiego dawać na początek, ale jeśli, wiecie, za niedługo będą jakieś gangi czy coś, ale no, wiecie, o co chodzi. Dobra, widzowie, to jak on dojedzie, to tam, no. Dobra, widzowie, już prawie jesteśmy, kurde. O, tutaj mamy burgera. Tutaj, widzowie, w ogóle taki plecak mamy. A więc stąd zamówienie brali, z burgera. O, jest jakiś pan. Dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, numer zamówienia.
201.
201, chwileczka. Proszę do zostawienia tutaj.
Dobra, już pakuję. O, mam.
Do widzenia, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia. Dobra, widzowie, mamy pierwsze zamówienie. No i zaraz nam powinno tutaj na naszym GPS zaznaczyć, gdzie to jest, nie? Dobra, widzowie, już nam zaznaczyło. A więc jedymy, nie? Długa droga czeka Tony'ego, no ale kurde, no musi się poświęcić, jeśli chce coś zarobić w ogóle.
I should just start cheating too.
Może jakiś napiwek też wleci i będzie git, nie? Piszcie porady, na co mam pracować, czy w ogóle takie Glovo się opłaca. Dobra, widzowie, prawie już dojechaliśmy, kurczaczki. Tutaj pojedziemy po trawie, żeby tutaj nikomu nie przeszkadzać. O, szybko! Dawaj, dawaj tym rowerem, Tony! Trzeba, widzowie, też nad kondycją mu popracować, bo no jak widzicie, no słabiutko jest. To jest tutaj po prawo gdzieś się powinno wjeżdżać. O kurde! To jakaś willa jest. Okej.
Hey, remember to call me, no?
O, otworzy się. Dobra. Żebym ja tu kurde wjechał, nie? Dawaj, dawaj, Tony! Wiedziesz. Pięknie, pięknie. Jaka willa.
Dobra, widzowie, tutaj zapukamy. Halo, halo! Halo, halo, jest tu ktoś? O, idzie.
Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry. No, proszę pana, tu dla pana. Proszę bardzo.
Dziękuję, tu napiwek 5 dolarów, proszę.
O, dziękuję bardzo. Miłego.
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia. Miłego. O, widzowie, 5 dolarów tutaj wlatuje na nasze konto. A my lecimy dalej, nie? Dobra, widzowie, tutaj wyjeżdża. O, dostaliśmy lokalizację. Do burgera mamy jechać. Dobra, to szybko tutaj śmigamy przez ten. I lecimy do Burger Shota, nie?
Hey, what's up? Just enjoying my day off.
Uwaga. No. Widzowie, to będzie długa droga, więc... Dobra, widzowie, jesteśmy już na Burger Shot.
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Lecimy, lecimy.
Damn!
Parkujemy. Mamy nasz piękny plecaczek. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, jaki numer?
105.
105, dobra, chwila.
O, widzowie tutaj. Już, a już jest zrobione?
Dobra, proszę już.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Miłego, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, widzowie. Na mechanika mamy to zawieźć, tak? Tak, dostaliśmy to. I na tego jeszcze tam... Dobra, widzowie, już prawie jesteśmy. Mało nam tutaj zostało. Szybko dawaj, Michał, żeby tutaj jedzenie nie było zimne. Szybko. O, dobra. Tutaj zaparkowane. Wjedźmy sobie. Halo, halo, dzień dobry.
Stary, co ty tu robisz?
Ej, cześć! Siemano, co tam u ciebie?
Siema. A git, teraz akurat mamy przerwę na lunch, to postanowiłem zamówić, ale co ty tu robisz?
No stary, ja pracuję teraz na tym, wiesz?
Yo, stary.
Trzymaj tutaj, proszę.
Dzięki, stary.
No, dobra.
Ciężko tak się jeździ.
No ciężko, stary, od burgera tutaj na tym, no na tym rowerze, to wiesz, to jest strasznie ciężko.
Do powodzenia. Wychodzimy dziś wieczorem?
No dzisiaj nie wiem, będę strasznie zmęczony, wiesz.
Dobra, to potem pogadamy, siema.
No, jeszcze zadzwonię czy coś, dobra, siema.
Dobra, siema.
Dobra, widzowie, jeszcze tam zostało parę zamówień, więc lecimy, nie? Ja, ale jestem zmęczony! O, kurde, wszystko mnie boli. Szybko do domu. O, o Boże. O mój Boże.
Cześć, synek, jak w pracy było?
O, cześć. Jestem tak wymęczony, tyle już jeździłem.
Ile dniówki zrobiłeś?
150 dolarów. No razem z napiwkiem do 155, nie?
Wow. Chodź tutaj do pokoju, idź, położysz się. Zrobić coś?
Nie, dzięki. Dobranoc.
Dobranoc.
O.